Siema widzowie, witam was w specjalnym odcinku na kanale, ponieważ skończył się rok 2024 i zapraszam was na podsumowanie najlepszych osiągnięć polskich graczy w tym roku. Muszę wam jeszcze powiedzieć, że ten film będzie posortowany na miesiące, czyli na początku pokażę wam najważniejsze osiągnięcia ze stycznia, później z lutego i tak dalej. Miłego oglądania. Zaczynamy ten rok, ten podsumowanie od legendarnej komplecji Gietka poziomu Necropolis po failu na 98. Po tym jak zrobił ten fail, zajęło mu to jeszcze bardzo długo, aby przejść ten poziom, a to jego reakcja i na fail, i na przejście. Kolejny punkt to niesamowite osiągnięcie Gokila, ponieważ wbił on Tartarusa, natomiast jego program do nagrywania nie zadziałał i zajęło mu to jeszcze bardzo długo, aby go zrebitować, aż w końcu to zrobił właśnie w tym roku i to jego reakcja.
Jest! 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 Jest!
Kolejny punkt w styczniu, tutaj trochę nie miałem co dać, ale Mlxsel wbił Duelo Maestro solo, co jest naprawdę trudne. I tutaj jest jego reakcja.
Jest! No jest!
Kolejny punkt to komplecja Kakola Extreme Demona, który się nazywa Cicatrice. Naprawdę przepraszam, nie wiem jak to się czyta, tutaj jego reakcja.
Saying Bitcoin in 2024. Bitcoin!
Kolejny punkt to to, że również w styczniu wbiłem swojego nowego Hardest Demona, czyli Necropolis. To moja reakcja.
O my god! Oh my god! Nie gadaj! Nie! Nie! Wbiłem! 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 Jest! Jest! Jest!
To tyle jeśli chodzi o styczeń, teraz czas na luty. I zaczynamy od naprawdę dużej komplecji, ponieważ Kakol wbił twardą maszynę, tak więc naprawdę jest to mega dobre osiągnięcie i to jego reakcja.
Koniec! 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 Koniec!
Nice!
Koniec!
Nice!
Koniec!
Nice!
Kolejna rzecz to to, że w lutym Gokil wbił swojego second hardesta, czyli Oblivion. To jego reakcja.
Wbiłem Oblivion!
Jest!
Jest! Jest!
Dobrze!
Jest!
Dobrze!
A teraz mamy completion Gietka Manic Machine po failu na 97%. To jego reakcja i na fail, i na komplecję.
Nie. Mówiłem, żebyś grał. Mówiłem, żebyś grał. Mówiłem, żebyś grał.
Także to tyle z lutego i teraz czas na marzec. W marcu zaczynamy od komplecji Gietka Crowd Controla, czyli takiego Extreme Demona. Tutaj jego reakcja.
Później mamy komplecję Gokila Retention, ale dla niego ten Extreme był tak free, że prawie nie zareagował. Patrzcie na to.
Jak ty byłeś unlucky, jak ty byłeś unlucky, Boże, w końcu.
Co nie? Nie no, GG.
GG, man.
Później mamy platformę komplecji, ale była ona naprawdę dobra i był to Extreme Demon, dlatego postanowiłem ją tu dać i jest to komplecja Kicka Robot Kinga. Patrzcie, tutaj jest reakcja.
Jest! Przeszedłem. Ja dupie. Dobra, mam kliki, przynajmniej mam taką nadzieję, bo jak nie mam, to ja wychodzę.
Tutaj mamy tylko taką wzmiankę, że ogłosiłem, że Devil Vortex to będzie mój pierwszy Extreme Demon, a tutaj jak to ogłaszałem.
Tak, to nie jest żart. Idę pod Devil Vortex na mojego pierwszego Extreme Demona.
Także to tyle, jeśli chodzi o marzec, teraz czas na kwiecień. I zaczynamy od tego, że Mlxsel przeszedł dwa Extreme Demony, czyli Red World Rebirth i Troll Machine. Tutaj jego reakcje na obie komplecje.
Jest! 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 Jest!
Później mamy komplecję Gokila Extreme Demona Cyclone po failu na 98. To jego reakcja.
Okej. A ten co? Fajnie.
Ale te ostatnie 10 attemptów tak wyglądało, no.
W tym filmie mamy nie tylko komplecje, ale również fajne poziomy, które zostały stworzone. I tym razem pokażę Wam projekt Gietka o nazwie Deruptro i jest to remake Derupture i wygląda on tak. A teraz mamy komplecję Mr. Brooksa Insane Demona Hyperiotechnia. Zobaczcie jego reakcję.
Let's go, nowy hardeścik. Let's go! Ale szybko poszło.
Także to tyle, jeśli chodzi o kwiecień, teraz lecimy do maja. W maju działo się naprawdę dużo, a pierwsza rzecz to to, że Gokil zaczął swoją drogę do I zrobił on taki progres jak na przykład 49 do 100, 47, 50 i nawet 73.
Acherona.
Kolejna rzecz w maju to progres Gietka na Killbocie, którego do dziś niestety nie przeszedł. To 50% i 25 do 75. Oba rany były po 50%, a to te obydwa rany.
O, 50 killbot!
I to tym co
Następne wydarzenie w maju to to, że jeden z moich widzów, czyli Miłek, wbił trzy ciężkie demony, czyli Lejak, Misty Mountains i Kataklizm. To jego reakcja na wbicie wszystkich trzech.
Jest!
Let's go. Let's go. Jest! Tak! There we go. Let's go. I did Cataclysm.
Kolejna rzecz, która wydarzyła się w maju, to komplecja Browar Kedavra Zettabyte'a, czyli Extreme Demona i pełno innych różnych komplecji, natomiast ich jest tyle, że nie dałem ich tu wszystkich. Teraz mamy komplecję Byleoma Omega Interface, to jego reakcja. Kolejne osiągnięcie w maju to to, że nasz Mister Niebieszczyzna wbił 3 Insane Demony i jeszcze jeden zweryfikował, czyli Necropolis, Acropolis i Kill Mode, z czego Kill Mode po failu na 95%. To jego reakcja.
O kurde! Flukłem Necropolisa z 55.
Nice.
Ja dzielę. Yes! Nareszcie. Yes! It's verified, guys!
Kolejne osiągnięcie na naszej liście to komplecja wszystkich trzech poziomów z Ocular Miracle Trilogy. Dla tych, co nie wiedzą, to Ocular Miracle to był taki mega długi Extreme Demon, który miał mega dużo obiektów, ale nie mógł zostać oceniony, bo za bardzo lagował, przez co musiał zostać rozdzielony na trzy poziomy i Matelek wbił je wszystkie. To jego reakcja.
O, ra, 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 ra. Wbiłem Reverie. Wbiłem. O. Wbiłem Diligence. Jest.
I ostatnia rzecz w maju to to, że Byleon wbił Extreme Demona Conclusion po failu na 96, więc jest to naprawdę dobre osiągnięcie, to jego reakcja.
Wbiję conclusion! Ja
To tyle, jeśli chodzi o maj, teraz czas na czerwiec. Zaczynamy od tego, że Gokil zrobił nowy progres na Acheronie, czyli mianowicie 85% i 24 do 95. Dwa naprawdę dobre runy. A to właśnie te runy.
Pożegnałem stare faury, moja mówi do mnie bzdury, ja to przecież robię dobrze.
Pamiętacie, jak w marcu ogłosiłem, że Devil Vortex to będzie mój pierwszy Extreme Demon? Właśnie w czerwcu zrobiłem na nim 67%, co będzie moim rekordem przez naprawdę długi czas.
I appreciate that. I could go for some popcorn, possibly.
67 na Devil Vortex. W czerwcu również Kakol wbił swojego nowego hardesta, czyli Midnight. To jego reakcja.
W czerwcu również mamy naprawdę dobre osiągnięcie Dramela, czyli komplecja Cold Sweat, to jego reakcja. Kolejna i ostatnia rzecz w czerwcu to komplecja Matelka poziomu Łasueta, czyli Extreme Demona.
Wbiłem zapomnianego.
Także to tyle, jeśli chodzi o czerwiec, teraz czas na lipiec. Znowu mamy osiągnięcie od Kakola, tym razem jest to Completion Critical Hita. Jest to bardzo ciężki poziom, także GG dla niego, tutaj reakcja.
Jest! Tak!
Teraz mamy komplecję ode mnie i od Mr. Bluxa tego samego poziomu, czyli Imoistara.
Oh my god. No way!
Jest! W końcu!
Ciekawostka właśnie o tym Imoistarze to to, że ostatni skok w poziomie jest na 93 i Mr. Blux fluknął ten poziom z 61, a ja niestety męczyłem się z nim dość długo i zginąłem parę razy na 87. Okej, ale nasza kolejna rzecz w lipcu to Completion Matelka poziomu Atomic Cannon. I przeszedł on ten poziom po failu na 95, który był dosyć tragiczny, ponieważ level kończy się na 97, więc był to mega daleki fail.
W końcu!
Wbiłeś?
Jest! Jest!
Dobrze!
Jest! Jest!
Brawo!
Wierzyłem, że to zrobisz.
Kolejne osiągnięcie w lipcu to komplecja Mlxsela poziomu Congregation. I kolejna rzecz w lipcu to completion Gietka poziomu Bloodbath po 87 tysiącach prób i ponad 2 latach, tak więc jest to naprawdę duże osiągnięcie, GG dla niego. Warto jeszcze wspomnieć o tym, że zrobił to po failach na 94, 5, 6 i 7, więc był naprawdę mega unlucky. I jako ostatnie, prawdopodobnie najmocniejsze osiągnięcie tego miesiąca to komplecja Renevanta przez Browara Kedawara. Ten level mu zajął naprawdę mega długo i GG dla niego, to jest jego reakcja.
O mój Boże!
To nie ma drogi.
Nie wierzę! Co?
Także to było na tyle, jeśli chodzi o lipiec, teraz czas na sierpień. Pierwszą rzecz w sierpniu mamy taką, że Mlxsel zaczyna wbijać Zodiaka, później robi 98 jako jego najgorszy fail, aż w końcu go wbija.
Kolejna rzecz w sierpniu to prawie najgorszy fail Gokil na czyli 97%.
Acherona, Mam pornole, ale nie przyjmuję fiutów w mordę.
Kolejna rzecz to completion Kakola poziomu Jigsaw i zaczęcie swojej drogi do Menace.
Jest! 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 Jest!
Kolejna rzecz to to, że Byleum i Kakol dokonali niesamowitego osiągnięcia, czyli wbili Wasuretę na Deathlinku. Deathlink to jest taka opcja na modzie Globed, że jeżeli gra się jakiś poziom w dwójkę i jedna osoba zginie, to wszyscy razem giną. I był to wtedy najcięższy poziom na świecie wbity na Deathlinku.
Jezus! Nie wierzę!
Tutaj tylko taka mała wzmianka o tym, że jeden z moich widzów, czyli Miłek, zaczął grać poziom Auditory Breaker i zaczął do niego swoją drogę. Kolejna rzecz to to, że jeden z największych youtuberów w Geometry Dashu, czyli zareagował na poziom Marramixa, czyli WATER. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej rzeczy o tym projekcie, to odsyłam was do tego filmu Mlxsela, link macie w opisie.
So let's see. I mean, this is cool looking. Whoa, okay, that's a little too flashy though right there. I mean, I'll tell you this much. It's a little too crazy. Like, don't get me wrong, it's pretty cool, like watching, but I can't imagine playing this.
Kolejne osiągnięcie na naszej liście w sierpniu to komplecja Dramela poziomu Trotil. Jest to naprawdę ciężki poziom, GG dla niego, to jego reakcja.
Ja proszę o Trotli.
Jezu, wbił w końcu, wbił, brawo.
I nasze ostatnie osiągnięcie w sierpniu to komplecja Mlxsela poziomu Crackhead Circles. Ta komplecja zawiera chyba moją ulubioną reakcję w polskiej społeczności Geometry Dasha. Jest ona turbo głośna. Puszczę ją wam w pełnej głośności, więc jeżeli nie chcecie obudzić sąsiadów, to może lepiej przyciszcie. Okej, widzowie, także to by było na tyle, jeśli chodzi o sierpień, teraz czas na wrzesień. Pierwsza rzecz we wrześniu to to, że Gokil zaczął weryfikować poziom The Plunge i zrobił 98%, czyli swój najgorszy fail na
Acherona.
Kolejna rzecz we wrześniu to completion Matelka poziomu Critical Hit i był to wtedy jego hardest. Zrobił to po failu na 98, także to jego reakcja. GG dla niego.
GG.
GG, GG, GG Matelek, wiedziałem, że wbijesz, powiedziałem to dosłownie.
Nasze kolejne osiągnięcie we wrześniu to komplecja poziomu Abandoned Kingdom przez Mr. Brooksa, który zrobił to na swojego 25. Insane Demona i Hardesta. I zrobił mega zabawną reakcję, pokażę wam ją.
Hardeścik wbity? No to pauza. Monte znak, be right back.
Ciekawostka o Abandoned Kingdom to to, że jest to polski demon z czasów 2.0 i używa muzyki z Sakupen Hell. W ogóle muszę wam coś powiedzieć, jestem w podziękowaniach opisie, łatwo. Także kolejna rzecz we wrześniu to legendarny start drogi Byleoma do poziomu Kiyoki i zrobił na nim 88%. Tylko taka mała wzmianka o tym, że Mr. Penguin wrzucił całkiem fajny film o fun faktach o każdym top 50 graczu polskiej w Geometry Dashu, polecam. Tym razem mamy coś o mnie, a mianowicie moją komplecję Crazy 3 na nowego Hardesta. To moja reakcja.
GG, wbiłem Crazy 3, let's go, nowy hardeścik. Let's go.
Pamiętacie, jak niedawno wam powiedziałem o tym, że jeden z moich widzów, czyli Miłek, zaczął grać Auditory Breaker? To we wrześniu zrobił na nim 89% i będzie to jego rekord na tym poziomie przez naprawdę długi czas. To jest ten run. I teraz mamy znowu coś o mnie, a w mianowicie całkiem dobry mój achievement wbicia trzech Insane Demonów w jeden dzień, czyli Night Terrors, Poltergeist i Death Note. To moja reakcja na wbicie wszystkich trzech. Ciekawostka, jeszcze tamtego dnia zrebitowałem przez przypadek Night Terrors.
GG, GG, Night Terror 100%, let's go, 20 Insane Demon. GG! Dwa Insane Demony jednego dnia, nie wierzę. Co jest? Jest! Jest! Trzy Insane Demony jednego dnia, nie wierzę! Oh my god! Jest! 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 Ja pierdzielę, przeszedłem! GG, let's go! GG, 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 GG.
Także to tyle, jeśli chodzi o wrzesień, teraz czas na październik. I powiem wam, że w październiku działo się oj sporo. Dlatego przespeedrunuję większość rzeczy, lecimy. Zaczynamy od tego, że Kakol zrobił 73% na Menes.
Co?
Druga rzecz to to, że Lang zbił Tunnel of Despair i innych jego komplecji tutaj nie dałem przez to, ale ta już była na tyle dobra, że musiałem ją tu dać.
Bro, I just beat on you hardest.
Kolejna rzecz to to, że Mlxsel otwarł swój kanał Polskie Dose of Geometry Dash i wbił 400 subów w 4 filmy. W październiku też Drummer zrobił do dziś swój najlepszy progres na Arcturusie, czyli 78%. Zostaje ukończony polski projekt Betiru, czyli Top 20 Memory Extreme Demon, który zostanie zweryfikowany przez Dramela i zagrałem je nawet przedpremierowo, zapraszam na ten film. Gokil wbija
Acherona po ponad 1100 dniach i 104 tysiąca prób przeszedł to.
Więc GG dla niego naprawdę. Jest to zdecydowanie najlepsze osiągnięcie całego roku. Oraz jest to
Nowy hardest Polski. Tak, nowy hardest Polski.
A teraz Marramix wypuszcza pełny animowany film z dubbingiem na temat swojego poziomu WATER. Tak jak mówię, jeżeli chcecie się więcej dowiedzieć, to odsyłam was do tego filmu Mlxsela. Link już macie w opisie. Jeszcze taka mała wzmianka, że Kicek na chwilę powrócił do Geometry Dasha i nagrał ten 30-minutowy film z zrobienia absurdalnie trudnego poziomu. Jest całkiem fajny, polecam obejrzeć. I teraz mamy to, że Janucha skończył tworzyć swój poziom August Finale, który zostanie zweryfikowany przez Gokila. Teraz mamy to, że Browar Kedawar wbił Forever Asleep, będąc jego pierwszym wiktorem na świecie. Forever Asleep to jest nieoceniony Extreme Demon, który na swój czas byłby wtedy około top 20.
Nie wierzę! Oż ty!
I ostatnia rzecz w październiku to to, że Elita w współpracy z innymi wrzucili ogromny film dokumentalny na temat najcięższego poziomu z każdego województwa w Polsce. Polecam naprawdę obejrzeć. Link macie w opisie. Także to tyle, jeśli chodzi o październik, teraz czas na listopad. W listopadzie pierwsza rzecz to to, że Mlxsel na kanale Polskie Dose of Geometry Dash robi ogromny expose Lanxa. Polecam obejrzeć, żeby się dowiedzieć paru rzeczy. Jak coś, to link macie w opisie. Kolejna rzecz to zdecydowanie najlepsze osiągnięcie miesiąca, czyli komplecja Kiyoki od Byleuma, naprawdę GGG dla niego. Kolejna rzecz to naprawdę dobry progres Kakola na Unknown, zrobił 96%, niestety zginął na ostatnim skoku. Byleon w ten sam dzień co wbił Kiyoki zrobił Prometeusa na $100, ale chodzi o to, że wbił dwa main listy w jeden dzień. Nikt jeszcze w historii Polski tego nie uczynił, więc naprawdę niesamowite osiągnięcie.
S, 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 S,
Tym razem mamy weryfikację od Gokila, a mianowicie zweryfikował on poziom August Finale i zaczął kolejną weryfikację, czyli The Plunge, zrobił na nim 79 i 85%.
Let's go.
Dobra widzowie, także to by było na tyle, jeśli chodzi o listopad. Teraz czas na grudzień, czyli ostatni miesiąc. Najpierw coś o mnie, czyli wrzuciłem ten film, zrobiłem tam nowy progres na Devil Vortex, czyli 51 do 100 razy 3 i 41 do 100 oraz wróciłem do streamowania poziomu. Prawdopodobnie najlepsze osiągnięcie tego miesiąca, czyli weryfikacja The Plunge od Gokila, GG dla niego.
Jest! Jest!
Weryfikacja Gokila była zarąbista, ale muszę też powiedzieć, że poziom został zbudowany bardzo ładnie. I Mlxsel zrobił dwie nowe bardzo ciężkie komplecje, czyli Viperin UFO i Belladonna, którą wbił 30 grudnia. GG dla niego. To jego reakcja na obie komplecje.
You did it. Jest! Jest! Mam to, mam to, jest! Biję Belladonnę. O mój Boże. Biję Belladonnę, widzowie. Na streamie, udało się. Biję Belladonnę.
W październiku zapomniałem również wspomnieć o komplecji Mlxsela poziomu Walter White i był to wtedy jego hardest, także GG dla niego, to jest jego reakcja.
O mój Boże!
I też trzeba przyznać, że reakcja na Belladonie mogłaby być lepsza, ale Mlxsel gratuluję z okazji 1000 subów. W grudniu również Kakol zrobił swój najlepszy do dziś progres na Menace, czyli 86%.
Nie wierzę!
Co jest? Co jest? Co jest?
Pamiętacie, jak jeszcze niedawno Miłek zrobił 89% na Auditory Breaker? W grudniu go przeszedł, także GG dla niego.
Jest!
Miłek zrobił również coś naprawdę niemożliwego. Przeszedł 3 Extreme Demony w jeden dzień. Ja przeszedłem 3 Insane Demony, a on 3 Extreme Demony. Te 3 Extreme Demony to były Forbidden Isle, Snowdrift i Tech Manifestation.
Dziękuję. Jest. Jest. Let's go.
I widzowie, tak, dochodzimy do ostatniego punktu tego filmu, czyli mój nowy best na Devil Vortex, 84%.
Jest! Jest! Oh my god! 84 nowy weszło chyba!
Dobra widzowie, to koniec tej listy, ale zanim skończę film, muszę powiedzieć parę rzeczy. Po pierwsze, osiągnięcia, które tutaj zostały wymienione, były tylko od graczy z Polski, których znam, a jest na pewno pełno różnych innych osiągnięć w tym roku, których tutaj nie uwzględniłem. I naprawdę, naprawdę przepraszam za to, jeżeli było jakieś naprawdę dobre osiągnięcie, a ja go tutaj nie dałem. Kolejna rzecz to to, że to jest mój pierwszy taki film w stylu dokumentalnym. Jeżeli spodobało wam się coś takiego, to możecie zostawić łapkę i suba, a jeżeli będziecie chcieli, to mogę zrobić coś takiego nawet za rok. No i jeżeli to już wszystko powiedziałem, to mogę skończyć ten film. Mam nadzieję, że w 2025 będzie jeszcze więcej osiągnięć w naszym community. No i to tyle. Siema widzowie.